Siemano, z tej strony Nolif, witam was w takim filmie, który jest poradnikiem do CSGO Lounge'a, a raczej poradnikiem. Słuchajcie, wiele osób mnie się pyta, jak zrobić oto na przykład taki ekwipunek, jak miałem tutaj. Wiele osób też wie, że handlowałem na przykład Asimowami, że sprzedawałem Asimowy, że kurde na Allegro schodziły jak ciepłe bułeczki, bo po prostu te skiny, które na przykład tutaj widzicie, one są wszystkie zrobione z CSGO Lounge'a, dokładnie z tej jednej AWP. Te wszystkie skiny razem z tym nożem, z milionami innymi AWP sprzedanych z tymi tutaj CZ-kami, AWP-ami, one są zrobione z CSGO Lounge'a, więc wiele osób się mnie pytało, Nolif, czy będziesz wstawiał swoje bety, czy będziesz robił coś w ten deseń, że będziesz nam pokazywał, jak betować. Ja sobie myślałem długi czas i w pewnym momencie <clears throat> mój kumpel powiedział mi, no słuchaj stary, skoro nie masz tych reflinków, to możesz zrobić prywatną grupę, która kosztuje tam jakąś cenę i na niej wstawiać swoje bety ludziom, którzy ci po prostu w jakiś sposób zapłacą. No i sobie tak myślałem długi czas dosyć nad tym, bo minęło tam jakieś, bo ja wiem, 2-3 miesiące od tamtego czasu, no i postanowiłem zrobić grupę bety z Nolifem. Żeby do niej dostać się, musicie wysłać po prostu jeden klucz z podpisem, że chcę do grupy, ja was wtedy zapisuję, jesteście na miesiąc zapisani do mojej grupy. Jak widzicie, jest 7 członków, bo wrzuciłem na Facebooka info, że jest taka grupa, więc jeżeli chcesz się zapisać, wystarczy, że mi wyślesz jeden klucz i napiszesz, że chcesz do niej należeć. Ja mam w tym zarobek, bo ja potem te klucze sobie posprzedaję i wychodzę tak, jakbym miał te reflinki, ale jednocześnie ich nie miał. Rozumiecie, o co chodzi? Tak po prostu między nami. I teraz pojawi się wiele hejtów pewno. O, Nolif, Nolif, ty to robisz dla pieniędzy teraz, bo jakbyś chciał, to byś wstawiał to za darmo. Owszem, mógłbym, ale jeżeli takie coś piszesz albo takie coś mówisz chociaż, to oznacza to jedynie tyle, że jesteś osobą, która jest na utrzymaniu rodziców. No niestety. Ja na obecną chwilę jestem pełnoletni i to już od jakiegoś czasu i muszę zarabiać na siebie sam, więc każdy pieniądz w dzisiejszym świecie jest ważny i wszystko jest zrobione w dzisiejszym świecie praktycznie dla pieniędzy. Wszystko się opiera na pieniądzach. Jeżeli ja bym nie miał pieniędzy jakichkolwiek z YouTube'a, no pewno bym musiał przestać to robić, ponieważ bym musiał zacząć zarabiać na swoje życie. Więc myślę, że klucz nie jest wyrafinowaną ceną za należenie do tej grupy, a to jest nawet symboliczny klucz od was, bo fakt faktem, że jest tylko na miesiąc wtedy wasz pobyt w grupie, ale myślicie, że to zrozumiecie. Dobra, wchodzimy w grupę Bety z Nolifem i istnieje ta grupa od dzisiaj i dzisiaj były dyskusje. Jeżeli zostajecie dodani do grupy, to tutaj będziecie mogli uczestniczyć, brać udział w dyskusjach. No i tutaj ja wstawiam bety. 22, czyli wczoraj, dokładnie co było, i tutaj wstawiam screen z betami. To się prezentuje oto w taki sposób.
O. No i zobaczmy. To jest ten screen z betem, który ja tutaj wstawiłem. A to jest dzisiaj na CSGO Lounge. Napisałem, że tutaj jest ryzyko średnie 2 do 1 raczej dla Epsilon. Raczej byłem pewny, że Epsilon wygrał, ale nie chciałem <clears throat> wprowadzać ludzi w błąd, jeżeli by przegrali. No i tutaj widzimy potwierdzenie moich słów, Epsilon wygrało. Virtus Pro nie obstawiam takich meczy Virtusów, bo to jest ruletka. Jeżeli Virtusi chcą wygrać, to wygrają, jeżeli nie, to nie wygrają. Chociaż przy takich ligach jak tutaj często właśnie jest taka akcja, że się starają, bo tam jest duża kasa do wygrania. Tutaj oczywiście NIP też potwierdzone, Fnatic też siadło i ten mecz zostały przełożone. Tutaj <clears throat> dopisuję takie rzeczy, że na przykład są mało ważne ligi i nie warto obstawiać, bo drużyny często na takich ligach testują nowe zagrywki i tak dalej, więc nie grają na szczycie swoich umiejętności, ale tutaj akurat NIP wygrało ten mecz. Więc na razie stoimy 2 do 0, dwie wygrane, 0 porażek na naszej grupie. Więc wszystkich serdecznie zachęcam. Jeżeli pamiętacie, to moja seria z poprzedniego konta wynosi 61 tam chyba obstawień wygranych, bym musiał teraz wejść dokładnie, bo nie pamiętam, chyba do 60, 68 obstawień i 61 wygranych, coś takiego, więc bardzo dużo. Dobra, to by było tyle, nie chcę się rozgadywać za bardzo. Zapraszam Was, jeżeli chcecie należeć do grupy, wystarczy mi przesłać jeden klucz. Oczywiście Tradelink macie w opisie, jak i na grupie, jeżeli na nią klikniecie. Trzymajcie się, siema, nara, cześć i mam nadzieję, że zrozumiecie ten cały przekaz, który tutaj został zawarty.